Sześć filarów poczucia własnej wartości. Dzisiaj asertywność. Nasze dzieci rodzą się asertywne, dokładnie wiedzą, kiedy chcą spać, kiedy chce im się pić i kiedy mają potrzeby fizjologiczne. Niestety to my, rodzice, zabieramy im tę umiejętność. A w jaki sposób? Zaczynamy zaprzeczać ich potrzebom. Kiedy nie chcą jeść jakiejś zupy, mówimy im: absolutnie nie mów cioci, bo będzie nie, jej nieprzyjemnie. Masz zjeść zupę i się uśmiechać. W ten sposób teraz zatracają swoją tożsamość. Co zrobić, żeby były asertywne? Przede wszystkim prosić je o asertywność, ale żeby wyrażały to w sposób przyjazny, nieagresywny. Jeżeli zainteresowani jesteście tym tematem, zapraszam Was do mojego szkolenia Jak stać się mentorem dla swojego dziecka. Link znajdziecie w opisie. Pozdrawiam serdecznie. Anna Wojtczak.